Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Amok i tak na szybki początek dwie sprawy. Jedna sprawa jest taka, że odcinka ósmego nie było, raczej ten odcinek jest ósmym, ponieważ odcinek ósmy, taki normalny, zwalił mi się obraz w nim i nie mogłem tego naprawić, ani nie mogłem tego zrenderować. No, e, i tak, i, i, i co dalej? I wybaczcie, że nie było w ogóle filmu przez jeden dzień, ale tak jakoś po prostu nie miałem czasu do nagrywania, ba, nie chciało mi się. Nie miałem ochoty nawet na nagrywanie, ponieważ miałem straszny, e, zły humor i po prostu nie chciało mi się, jak to powiedzieć. I ten odcinek zaczynam właśnie od takiego momentu, w którym mi się wczytało. E, tutaj na początku głowiłem się, co zrobić, a jednak później okazało się, że tu jest kot. I można być kotełem i tutaj jakoś się prześmigać. I ten odcinek może będzie krótszy, może będzie dłuższy, nie wiem. E, miałem jakieś drobne problemy z nagrywaniem, ponieważ mm, pokazało mi, że pokazało mi, że no, jak wam mówiłem, mm, były straszne przeskoki graficzne w odcinku. Po prostu odcinek, znaczy obraz podzielił się tak jakby na... No skaczesz czy nie? Halo? Kotku? Kot mi nie chce skoczyć. A dobra, bo tym mam, tym mam bieganie, a ja tu stoję. No i oczywiście tu będą demony. Ja już to wiem wcześniej, ponieważ tu już byłem. Eee, teraz musimy go... Przytrzymaj L B, aby... Dobra, widzę. Jest trzy demony. O fuck, nie. Nie chcę go. Chcę, żeby mnie nie znalazły. Teraz spróbujemy sobie to jakoś... O kurwa, się wpakowałem. Się wpieprzyłem. Dobra, to już przegrałem. To już przegrałem. Dobra, skończyłem ostatni odcinek, przynajmniej ten, co ostatnio nagrywałem. Właśnie w tym miejscu i nie... Czy mnie cofnęło od początku? Dobra, to sobie przebiegnę jeszcze raz. Skończyłem właśnie w tym miejscu i, no, i się wkurwiłem, ponieważ wtedy, co to nagrywałem, była noc e, i, i się po prostu zdenerwowałem, że znowu demony, znowu demony, ale kotełem niestety tych demonów już nie ominę. Chyba że mogę, a jestem za głupi, żeby, żeby pomyśleć w ogóle o takim czymś. No i w ogóle nie myślę.
No, tu są demony. Tak, widzę, że są demony. Widzę, widzę Game of the Tron. Game of the Demon. Pode mną jest jeden. Tu jest za ciemno, żeby, żeby, żeby zejść. Może ten koteł jednak potrafi się prześmignąć przez jakąś dziurę i wypatrzę tutaj jakoś, jakieś wejście. Ale jeśli nie wypatrzę, no to będzie trudno. Nie. Tu nie wyjdę. No wskakuj, koteł. Hop. Skoczysz tam? A dobra, mogę wejść z powrotem. Co to jest? Co to jest? To jest jakaś rzecz do ujawnienia i do zebrania, proszę bardzo. Zawsze jakaś znajdźka. Widzę, że tutaj można skoczyć na dół, ale po co mi to? Po co mi to, jakbym chciał gdzieś wejść tutaj? Nie mogę wejść. Tu też nie zejdę. Jedynym zejściem, co widzę, to jest tylko to najbardziej oświetlone. I chciałbym tu jakoś zejść i to przejść. I w tym czasie też nie lamić. A gdzie są demony? Tu są demony. Dobra, spróbujemy się schować. Ten demon jest tutaj, więc spróbujemy pójść tutaj. Hmm. Musiałbym jakoś koło nich przemknąć. Ponieważ już chyba widzę przejście, w którym jest, w którym są tamte drzwi. A nie mogę niestety zrobić jednej rzeczy. Bo kiedy ten demon jest tutaj, on widzi tamtego. Znaczy tamten mnie widzi. Dobra. Jeden moment. Śmigam. Dobra. Polazły? Polazły. Czy on mnie widzi? Nie, w sumie tak jakby się zgliczował, że mnie zobaczył, ale mnie nie zobaczył.
No tu wejść nie wejdę. A nie, jednak wejdę. Dobra. Dobra, jednak zmieniam zdanie i weszłem. Dobra. Czyli jednak się udało. Mam nadzieję, że więcej tych demonów tutaj nie będzie. Halo. Widzę, że chyba mogę... Nie mogę. Nie mogę się tutaj przeteleportować, ale mogę zebrać sobie tabliczkę. Tak samo nie mogę przejść tędy. O, szkoda. No te demony tam są, ale... Coś czuję, że chyba tutaj miałem przyjść. Tu jeszcze mamy jakąś rzecz do zebrania. Sobie to zbiorę. Powiem wam, że ta gra bardzo przypomina mi... Um, jak to nazwać? Jak to na... Czemu nie mogę tutaj wejść? Gro, proszę. Widzę, że tam mamy... Widzę, widzę, że tutaj mam kogoś do... Ale no nie przejdę. Za Chiny ludowe nie przejdę. Ta gra bardzo mi przypomina mi... Mm, jak to bym powiedzieć? Alana Wake'a, bo jest taka trochę z takiej pierwszej, pierwszoplanowej no, perspektywy. I ja chciałbym tu jakoś... Chyba, że gdzieś tu widzę koteczka. A jestem zbyt głupi, żeby to przejść. Co ja mam tu w ogóle zrobić? Omiń widmo ściany. Omiń widmo ściany. Omiń widmo ściany. Mogę się tutaj schować. Mogę też wyjść i się schować. No właśnie. Widmo ściana. Tam widzę rzecz do schowania się. Tylko że tej widmo ściany za Chiny ludowe nie ominę. W żaden sposób zbadany sposób. Dobra, no to jednak jedyną rzeczą chyba będzie się cofnięcie. I tu jakoś sprawdzenie, czy nie ma jakiegoś innego przejścia. Mam nadzieję, że tamten mnie nie zobaczył. Dobra. Tamtędy. Nawet tu nie ma żadnej mapy, żeby to sprawdzić, czy coś. No za Chiny ludowe, ja tutaj nic nie wymyślę. Nope, tędy nie wyjdę. Tu się nie schowam. Znaczy, tu się schowam, ale za Chiny ludowe nie mogę nic wymyślić. Ja zawsze mam taki moment, w którym nie wiem, co robić. Ominąłbym te widmo ściany, no ale jak? Czy tu jest coś? No i, no i co? Gro, powiesz mi coś w ogóle? Podpowiesz mi coś? Wiem, że tam jest jakieś... O, coś fioletowego. Widzicie? Jakieś fioletowe. Wiem, że tu mamy...
Wiem, że jest jakiś taki przycisk. <gasps> Boże, teleport. Debil. Debil. Teleport jest. Jaki debil.
Hey, Ronan! Did you forget about me?
Jaki debil. Wybaczcie. <laughs> Ja po prostu dzisiaj nie myślę. Dobra. Widzę. Mogę ci wyłączyć kamerkę. No chodź tu. Proszę bardzo, mogę przejść przez te drzwi i otworzyć. Ja jestem naprawdę dzisiaj debilem. I wybaczcie, że tak mówię bardziej ciszej, ale jest późno w nocy i chcę nagrać odcinek. I nie chcę być debilem. <laughs>
You're gonna be so safe. Everything.
To jest szpital, jakby ktoś nie wiedział, czy tam nie oglądał poprzednich odcinków, psychiatryczny.
Anyone.
Damn it. I'm only over worried about shock treatment, but she's already a lost cause.
Don't call her that. Touch you.
All right, fine. You go see what our comatose witness has to offer.
Keep you safe. I'm gonna not let anyone harm you. You're gonna be just fine. Everything is gonna be just fine.
Tylko czemu siedzą po ciemku?
Worry.
Takie pytanie.
Everything will be fine.
Don't worry, I, I'm here to help you. I,
Don't kill my sister!
What the fuck?
Just fine.
Była ma jakieś wrodzone moce.
Holy shit, she can see me. What the?
Oboje.
Hurt you. I'm gonna You're gonna be so
What the fuck? Chora na mózg czy co?
I, I think I know that symbol. I, I've seen it before. Or
Where?
We'll be okay.
I, I don't know. I, maybe in my mom's book.
You're gonna be just fine. Everything's gonna be safe. You're gonna
They definitely look familiar. I, this one means protection.
touch you. I'm gonna keep you safe. I'm gonna not let anyone. No one!
What the fuck?
I knew this was a bad idea.
Wait, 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 contract. She still knows, she still knows.
Jak się przestraszyłem. Generalnie jestem tak śpiący, że nie wiem, jakim cudem to jeszcze nagrywam.
Sorry, kid. Maybe we didn't need you after all.
What? Iris mi widzi. What? Po co ja ją opytałem? W sumie to był zły pomysł.
What the hell? She booted me out somehow. All right. Let's see if anything here can tell me what the hell is going on with this girl.
Hmm. Czyli ona po prostu nie przyjmuje e, osób, no, osób w duchów do siebie. Strapienie. Dobra, mamy, mamy pierwszą wskazówkę. Mogę z nią porozmawiać?
What are these things for? Like art therapy or something?
Nie.
Do...
No. Blue. Blue eyes. Cold as death.
O, o Boże, niebieskie oczy.
Who had blue eyes?
Sam mam takie.
And, and death? What does that mean?
Blue eyes. Wolf eyes. Blue stare.
Analizuj szczegóły. What? Co to był za przebłysk jakiś graficzny? Analizuj szczegóły, czy coś coś da. Co Irish próbuje przekazać za pomocą tego rysunku? Hmm. Ucieka. No, to jest już pewne przed kimś. Nie. Nie no, jak zwykle. Ja analizę mam swoją, a później dochodzi do tego, że jednak nie. Czy ona jest szczęśliwa? Też nie. Ale fajnie, że to się skreśla. Dobra, może no to ścigana się czuję. Tak. I zamęczona. Boże, czemu rzeczy, które wydają mi się dziwne, zawsze są najlepsze i są tymi wskazówkami, rzeczami. I wybaczcie właśnie, jak mówię tak cicho, ale po prostu nie chcę się drzeć. Przyjrzyj się. Przewrócone łóżko. Chyba ostre igraszki. I kredki. Proszę bardzo. Też się mogę im przyjrzeć. To są kredki Bambino. Nie wiem, czemu są nazwane Jamola. Ale nie wiem. Tak już. Przecież mo- mogę się przyjrzeć, jak tam mocz, sprawdzić mocz? Nie mogę, kurde. Dobra. Tu jest jakiś, o kurde, jakiś maga, mega rysunek. Co Irish próbuje? Powieszona, ścięta, kapelusz. Spalono na stosie. Dzwonki, wie... no jakby jak dzwonki, kurwa, przecież są tu dzwonki, no ja pierdolę. Dobra. Sprawdźmy może spalono na stosie. To już było pełne. I dzwon. Pff, Boże. Najprostsze jednak wydają się naj... Znaczy, najgłupsze wydają się zawsze najprostszymi i największymi wskazówkami. Może pogrzebmy jej w... Nie, z nią już porozmawiać nie mogę. Może ma coś na suficie? Nie, nie ma nic na suficie, ale ma jeszcze jedną.
I think we're kind of up.
What the fuck?
Nah, nobody knows.
Tu leżą kredki jeszcze pod spodem.
I mean, we're just talking here, right?
Dobra, co to masz jeszcze?
Think we're invisible, but people.
To są kolejne sale, Boże. Co to masz jeszcze? Mogę cię zanalizować. Analizować, wiecie o co chodzi? Analizować, chcę jej penetrować. No, yy, to jest... <laughs> Nie, nic, dobra. Mogę tylko porozmawiać z naszą...
Oh, why won't this door open?
Ja mogę sobie przeniknąć. Proszę bardzo. Już się otworzyły. A ona dalej grzebie. Patrzcie, ja jej otworzyłem drzwi, a ona dalej grzebie. Ale glitch. No przecież masz już otwarte, kobieto. Halo, kobieto. Nie wiem, co tu jest ostatnia rzecz. Dowiedz się czego.
Może coś za łóżkiem jeszcze coś? Chyba że tam ci ludzie coś wiedzą. Nie. Jak byk mam dochodzenie tutaj tylko. I nic innego to już nie znajdę. Wiem, że jednym przyciskiem... Eee, nie. Też nie. Znów gra. Wiem, że... Po co ja się mam teleportować? Wiem, że... O, o, dobra. Jednak tutaj mamy coś. Okej. Mm, to są jakby dwie dziewczyny. To już na pewno. Eee, powiązane? Tak. Proszę bardzo. Przywiązane chyba. Okej, czyli ona tak jakby wie o morderstwach. What the fuck? Czy ona to wszystko przewiduje? Nie, że to teraz ich podpali i to będzie widać. Nie, proszę. Jedno, nie. Ta druga to jest yy, ta, co jest właśnie zamknięta. A ta pierwsza chyba ją pierwsza odpali. Uff, ja już nie myślę. I oczywiście dzwonnik, którego przez chwilę mogliśmy zobaczyć. Parszywa morda. Czy one się uwolnią? A w sumie to ta... Boże, ja w ogóle nie myślę. To jest ta, co uciekła przed dzwonnikiem. Proszę bardzo.
Leave her alone!
A jej siostra chyba pomogła. Czy on jej złapie? Nie. Już ma wyjebane. Ale coś czuję, że ta siostra jej miała najgorszą śmierć ever. Właśnie, o tym mówię. Na stosie. Że nikt tego nie słyszy i nikt tego nie widzi. Nikt nie widzi, że coś w lesie się pali. Nikt nie widzi. A w ogóle, jak można zobaczyć coś, że w lesie się pali? Boże. Nope, ja już się zamykam. Może już koniec. O, właśnie.
Rose saved Iris's life, but paid with her own. Bell Killer's going after young girls.
Well, what was it? What, what'd you see?
Poor kid. Her sister freed her when they were about to be scorched, but she couldn't return the favor.
What the fuck?
Iris, are you okay?
Oh my godness.
It's Rose.
She has flames.
She was possessed.
I told you to stay back!
Fuck, to jest jej siostra, ta co spłonęła.
I'm Joy. You don't belong in this place.
Orderlies.
Crap, I'm so dead!
All right, Iris could be the answer to everything. Help her, help her. Come on, she's coming with us.
No, you're not taking her!
To jest jej siostra, tak.
You want the orderlies to shock her? She stays here. You want her to be safe outside? She comes with us. It's up to you.
No i wybieraj, kobito. Trudna decyzja, ale w sumie jeżeli chce lepiej dla siostry... What? Jeżeli chce lepiej dla siostry, to aby ją puściła wolno. Tu widzę, oczywiście mogę zebrać sobie rzeczy. Tylko że czy ja tutaj mam... Mogę sobie ich opętać, ale po co? A, w sumie mam tylko tego pielęgniarza zmylić i mogę to zrobić bardzo łatwo, włączając jakieś radyjko. Niech sobie chłopak tam posłucha Radia Maryja, a one sobie mogą tutaj... Nie mogą? A w sumie muszę to odblokować, zapomniałem. No szybciej, szybciej. Ten pielęgniarz ma waż... Myślałem, że się zgliczowały. A one po prostu tak... No dawaj, dawaj. Widzisz, tu stał całe wieki. <laughs> No i na pewno ich nie zobaczył. Boże, jaka ta gra jest przecudowna. Tak, bo gra, gra jest przecudowna, bo... Co jest grane? Co mam to wam też otworzyć? Aha, mam przejść do miasteczka. Proszę bardzo. A ta się pali.
Over here. In those shadows there. Coast is clear.
<sighs> Why do my worst nightmares keep getting way worse?
Okay, let's figure this out.
Thought I would never see this again.
All right. So what do you know about this contract?
Nothing. I...
Oh, come on.
It doesn't make sense.
So he just asked you if you knew about a contract?
He didn't ask. He wanted us to admit to it. Admit to having a contract with demons.
Demon?
We did nothing to him. He had no reason to go after us the way he did.
The way he did. He drowns one girl and burns another. And where have I seen that stake before?
No właśnie. Też chyba kojarzę. Mm, gdzieś widzieliśmy ten stos. Eee, I to jest chyba to. Tak, dzisiaj myślę. To jest chyba to. Tak, na tym zdjęciu. Proszę bardzo, jak jestem jednak mądry.
That's it. All right, look, look, get Iris to the church. Make sure that she's safe. I'll catch up with you later. Go.
Co to pokazujesz?
Come on, Iris.
Już zapomniałem, jak nasz bohater ma na imię. Ale jakoś tak idzie. Jakoś idzie.
All right. Now, what the hell does a museum gala have to do with Rose's murder?
Mm, czyli znając życie, idziemy do muzeum. Czy tak? Sprawdź osobę przebywającą w szpitalu, która przeżyła spotkanie z dzwonnikiem, ukończono. Sprawdź galę pod kątem powiązanej z dzwonnikiem. Jaki związek może... No i kliknąłem A przez przypadek. Kurwa. Kurw A. <laughs> Nie. Okej. Udaj się do Muzeum Historii Salem. Yy, tak, ale udałbym się, ale w następnym odcinku, ponieważ ten już muszę dokończyć, bo jestem tak strasznie śpiący, że musicie mi to wybaczyć, ale jeden odcinek będzie tylko dziennie, ponieważ drugiego już dzisiaj nie nagram, ale następny na pewno nagram jutro. Więc jeżeli się podobało, zostawcie kciuka w górę i wybaczcie, że nie było poprzedniego odcinka, ale mówię wam, jeżeli chciałbym, jeżeli mój komputer obsłużyłby rendering takiego spieprzonego odcinka, to chętnie bym wam to wrzucił, ale niestety jakoś się potoczyło i odcinek się nie wyrenderował, za co was z góry przepraszam. Więc do zobaczenia, jeżeli się podobało, zostawcie kciuka w górę i czekajcie na kolejny odcinek. Na razie, cześć.